Witajcie w drugim odcinku Holistycznego Tygodnika Fizjoterapeuty. Dzisiaj z nami Martyna, a więc już drugi odcinek i mamy już pierwszego gościa. Dzisiaj Martyna będzie naszą modelką, ponieważ pokażę Wam, jak ja pracuję w gabinecie, jak wygląda mój model pracy, którym jest neuroterapia. Zacznijmy od samego początku, czyli czym jest neuroterapia i związana z nią neurodiagnostyka. A więc badamy w niej sprawność Waszego układu nerwowego pod kątem różnych bodźców, które Was dotyczą, które Was hamują, ograniczają. I mówimy tutaj o bardzo różnych połączeniach układu nerwowego, chociażby z tematami strukturalnymi, biochemicznymi i emocjonalnymi, czyli o tym wszystkim, o którym mówiłem w pierwszym odcinku. Także jeżeli go nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam do wrócenia, do, do powrotu do tamtego pierwszego odcineczka. Natomiast dzisiaj idziemy dalej. Także tak jak mówiłem, sprawdzamy sobie tutaj to ciało na różnych poziomach. Dzisiaj pokażę Wam podstawowe badanie, które wykonuję w moim gabinecie pod kątem też takich tematów strukturalnych, a więc dzisiaj sobie sprawdzimy podstawowe grupy mięśniowe, które tutaj u Martyny mogą pracować lub też nie do końca funkcjonować tak, jakbyśmy chcieli. Sprawdziliśmy sobie oczywiście przed materiałem, które właśnie grupy mięśniowe sprawdzimy, aby, aby po prostu nie przedłużać tego materiału. Na samym początku myślę, że pokażę Wam, jak wygląda prawidłowo wykonany test z prawidłową, prawidłowo pracującą grupą mięśniową. Weźmiemy sobie na tapetę zginacze ramienia. A więc przede wszystkim te testy dzielą się na takie dwie części. Pierwszą z nich jest po prostu wykonanie ruchu, poprzez który wywołujemy wstępne napięcie danej grupy mięśniowej. Zginacze ramienia anatomicznie, jak sama nazwa wskazuje, zginają ramię, czyli wykonujemy mniej więcej taki ruch, aby wprowadzić gdzieś tam to pierwsze napięcie, czyli tutaj mniej więcej chociażby mięsień naramienny, grupa przednia, to jest chociażby jedna z tych, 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 jedna, jeden z tych mięśni, który faktycznie odpowiada za, za tą funkcję. A więc w tej pierwszej części będziemy sprawdzać, czy on potrafi wy, wytrzymać, jakby to powiedzieć, opór, który będziemy wprowadzać zewnętrznie w kierunku odwrotnym do tego wektora, w którym on działa. Czyli jeżeli zginacze ramienia działają w tym kierunku, to my będziemy sobie starali delikatnie zepchnąć rękę w dół. A więc sprawdźmy, czy one są wyjściowo sprawne. Trzymaj, nie pozwól opuścić tej ręki. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Ok. Widzimy, że Martyna bez problemu może utrzymać tą rękę. Możesz odpuścić na razie. Może utrzymać tą rękę w takiej pozycji, a więc mówimy, że ten mięsień jest, czy ta grupa mięśniowa jest wyjściowo silna. Ale jest dopiero pierwsza część naszego testu. Teraz w drugiej zobaczymy, czy on potrafi odpuścić, czyli tak jak powinno, powinien faktycznie wyglądać prawidłowo działający mięsień, czy tak jak mówiłem, grupa mięśniowa. Gdzie robimy to na dwa możliwe sposoby. Każdy z nich w zasadzie jest takim swoim zamiennikiem, także jak nam wygodniej, tak po prostu ja pracuję sobie w gabinecie. Pierwszym z nich będzie Manipulacja wrzecionek nerwowo-mięśniowych, czyli będziemy sobie skracać włókna mięśniowe, znając przebieg anatomiczny danego mięśnia, a następnie sprawdzali, czy faktycznie ten mięsień potrafi odpuścić. A zatem znowu wykonujemy ustawienie wyjściowe. Spróbujemy, sprawdzimy, czy dalej cały czas ten mięsień jest wyjściowo silny. Trzymaj. Ok, jak najbardziej Martyna potrafi utrzymać ten, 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 to napięcie. Teraz dorzucimy manipulację na wrzecionka nerwowo-mięśniowe, czyli będziemy starali się skrócić te włókna mięśniowe kilka razy dosłownie i sprawdzamy Martyna, utrzymaj pozycję. I faktycznie widać, że ten mięsień absolutnie odpuszcza. Nie potrzeba dużego oporu, a faktycznie od razu on odpuszcza. Jest to prawidłowy objaw. Myślę, że ten drugi, druga metoda, czyli tak zwany odruch ucieczki, będzie troszeczkę łatwiejsza do zrozumienia, jak to działa. Odruch ucieczki polega na tym, że też tak samo w wektorze jakby wprowadzającego oporu wrzucamy bodziec jakiś drażniący, zazwyczaj kłujący. Może to być wykałaczka, może to być widelec. Ja takich rzeczy nie używam w gabinecie, ja używam po prostu zwykłego paznokcia. A więc jeszcze raz, trzymamy sobie, trzymaj, nie pozwól opuścić. Mięsień jest wyjściowo silny i dorzucamy sobie kłucie w jakimkolwiek tutaj, na jakimkolwiek, na jakiejkolwiek dźwigni. Kujemy, trzymaj i tak samo w bardzo prosty sposób ten mięsień odpuszcza. I mówimy teraz, że ten mięsień jest normotoniczny, czyli tak właśnie powinny pracować wszystkie mięśnie naszego ciała. No ale niestety, gdyby tak było, to byśmy byli super zdrowi, a no raczej jeszcze nie spotkałem się z kimś, który, kto miałby wszystkie normotoniczne mięśnie i myślę, że bardzo ciężko byłoby znaleźć kogoś takiego na świecie, bo zawsze gdzieś tam coś nam doskwiera, jakieś małe napięcia, bóle, e, jakieś dyskomforty, no zawsze coś takiego jest, co może kiedyś ewoluować do jakichś większych problemów. Także zawsze fajnie gdzieś tam nawet wcześniej sobie sprawdzić e, u osoby, która pracuje chociażby taką neuroterapią, neurodiagnostyką, gdzie ewentualnie pojawiają się jakieś już wstępne wyhamowania tak zwane, czyli zaraz zobaczycie w zasadzie, na czym polega wyhamowanie, czyli właśnie mięsień tak zwany hipotoniczny, do którego w sumie możemy teraz już podejść. A więc teraz pokażę Wam identyczny w zasadzie przykład, ale po prostu na innej grupie mięśniowej. My sobie sprawdziliśmy, że tutaj u Martyny chociażby, jeśli chodzi o obręb barku, ten mięsień hipotoniczny to będzie prawdopodobnie mięsień naramienny, ale część środkowa. On odpowiada za odwodzenie, czyli sobie ustawimy tak samo jak w poprzednim teście do odwodzenia tę rękę i po prostu przykładamy kolejny opór, tak żeby ta ręka wróciła do takiej pozycji, nazwijmy to neutralnej. Czyli trzymaj, nie pozwól opuścić tej ręki. Ok, no tak jak mówię, też dużo siły nie potrzeba, a faktycznie Martyna już od razu odpuszcza. Nie jest w stanie wytrzymać tego podstawowego wstępnego napięcia, dlatego mówimy o tym, że ten mięsień jest hipotoniczny. Przejdziemy sobie w sumie teraz do testów, testu na mięsień hipertoniczny, a potem Wam powiem, czym one się ewentualnie też różnią. A więc jeśli chodzi o hipertonię, sprawdzimy sobie mięsień biceps. Biceps, zgięcie ramienia chociażby, nawet w zasadzie zrobimy to sobie z pozycją neutralną, a więc trzymaj sobie, tak samo sprawdzamy opór, pójdziemy sobie w dół, trzymaj, nie pozwól opuścić tego ramienia.
Ok, Martyna, jak widzicie, też bez problemu utrzymała ten, ten, ten opór. Wprowadziłem go tak samo, tak samo mocno jak w poprzednim testach, ale sprawdzimy sobie też tą drugą część, czyli chociażby mm, manipulację na wrzesienioka nerwowo-mięśniowe. Skracamy sobie biceps, trzymaj, nie pozwól opuścić. Ok, cały czas ten biceps nie daje sobie, nie, nie daje odpuścić, jest w hipertonii, czy jest na, nagromadzonym, zwiększonym, wzmożonym napięciu. Jeżeli wrzucimy odruch, na, mani, odruch ucieczki, będzie taki sam efekt, czyli jeszcze raz trzymaj, kujemy, nie pozwól opuścić. I tak samo się dzieje, możesz puścić tą rękę, mięsień absolutnie nie odpuszcza, czyli tutaj mówimy o tak zwanym hipertonii. I zarówno hipotonia, jak i hipertonia to są dwojakie, dwie rzeczy, których w ogóle nie chcemy w naszym ciele. Oznaczają, że po prostu te mięśnie, te grupy mięśniowe nie działają prawidłowo. I w zasadzie do końca nie interesuje nas, który mięsień jest hipo, a który w hipertonii, bo tak czy inaczej z każdym z nich tak naprawdę warto było popracować, aby ten cały, ten cały staw ramienny, chociażby w tym przypadku Martyny, pracował nam prawidłowo. Możecie sobie wyobrazić na bardzo fajnym przykładzie, kiedy mm, mięsień hipotoniczny, albo inaczej, cała struktura tutaj powiedzmy z tego stawu barkowego, stawu ramiennego to taka korporacja i mięsień hipotoniczny to jest taki pracownik, który poszedł sobie na urlop i on w ogóle nie pracuje, tak samo jak chociażby tutaj mięsień hipotoniczny, mięsień e, naramienny, część środkowa, natomiast tak czy inaczej tą pracę ktoś musi wykonać i w tym przypadku przychodzi inny pracownik, czyli w tym u nas akurat mięsień hipertoniczny, który nie dość, że musi wykonać swoją pracę, to jeszcze dodatkowo zabiera też tą pracę tego mięśnia hipotonicznego. A więc można powiedzieć, że on pracuje w zasadzie dwukrotnie, a mięsień hipotoniczny w zasadzie no, w ogóle nie jest aktywny. Ale tak czy inaczej zależy nam na balansie, aby w całym tym tutaj układzie stawu ramiennego wszystko pracowało jak należy. Bo oczywiście jeśli byśmy dalej sobie badali tutaj u Martyny ten staw ramienny, wyszłoby nam jeszcze kilka, zresztą wyszło nam kilka różnych nieprawidłowości, z którymi fajnie by było popracować. Chciałbym Wam jeszcze pokazać, jak e, powinniśmy faktycznie prawidłowo wykonywać te testy, ponieważ e, często pacjenci wykonują różne nieprawidłowe rzeczy, które zaburzają nam ocenę e, tych testów. Są w zasadzie takie główne trzy rzeczy. Pierwszą z nich jest to, aby nie patrzeć na testowany mięsień, bo jak sobie wyobrazicie chociażby sytuację na siłowni, kiedy bierzecie e, jakieś hantle, pracujecie sobie, nie wiem, z bicepsem, wiadomo, standardowy mięsień, mięsień, chociażby ruch zgięcia e, łokcia, zgięcia ramienia e, i macie tą ostatnią serię, zaczyna się to ostatnie powtórzenie i już nie możecie ostatniego gdzieś tam powtórzenia dopchnąć i wtedy patrzycie sobie na ten mięsień, na ten biceps i faktycznie czujecie, że ten jeszcze jeden ruch, jeszcze jeden, e, jeszcze jeden, jeszcze jedno powtórzenie jesteście w stanie nagle zrobić. I tak właśnie tutaj też to wygląda. Możemy sobie to oczywiście przedstawić. Zobaczymy sobie na tym mięśniu naramiennym części środkowej, jaki on był hipotoniczny. Jeszcze raz sobie sprawdzimy, czy on faktycznie tak jest. Trzymaj.
Hop, oczywiście nic się nie zmieniło, bo nic nie zrobiliśmy. A teraz sobie spróbuj na niego spojrzeć. Jeśli możesz, trzymaj, nie pozwól opuścić. Ok, ja nawet sobie, luzik, ja, akurat, ja nawet sobie wrzuciłem więcej tego napięcia, więcej tego oporu, a mimo wszystko i tak, no, kiedy Martyna w ogóle spojrzała na niego, no to to, to, to napięcie zdecydowanie wzrosło. Jednym z jeszcze, e, drugą rzeczą, jaką możemy tutaj sobie wymienić, to chociażby kompensację różnymi innymi e, napięciami w naszym ciele. Często jest, pamiętajcie o tym, że e, testujemy jedną grupę mięśniową, jeden dany mięsień, który chcemy wyizolować, a nie zależy nam na tym, żebyście zaciskali na przykład w tym przypadku dłoń, zaciskali zęby, napinali mięśnie brzucha, zaciskali nogi. Każde takie napięcie wyzwala większy w sumie tonus mięśniowy w danej części ciała i przez to też ten, te wyniki są po prostu zaburzone. Oczywiście sprawdzimy to sobie, a więc na początku jeszcze raz zobaczmy sobie tą hipotonię. Trzymaj, nie pozwól opuścić. Nic się oczywiście nie zmieniło. I teraz sobie spróbuj zacisnąć zęby. Trzymaj. Ok. I sytuacja identyczna, także widać, że ze spokojem tutaj w bardzo prosty sposób sprawdziliśmy, że nawet zacisk mięśni żwaczy, mięśni skroniowych powoduje, że tutaj po prostu jeżeli zacisniemy się z, to, z całej siły, to wytrzymamy ten opór. I właśnie to jest też, przejdziemy od razu do tej trzeciej rzeczy, a propos siły, ponieważ tutaj nie testujemy w ogóle siły, patrzymy na Waszą funkcję. Przyjdzie tutaj pacjentka, która filigranowa, która ma pięćdziesiąt nawet kilogramów, przyjdzie facet, który podnosi ciężary i waży sto dwadzieścia kilogramów. Będziemy go testowali tak samo i wyniki mogą być bardzo różne. Może się okazać, że więcej tej hipertonii nawet jest u tej mniejszej pacjentki, ponieważ nie sprawdzamy waszej siły, ale jedynie, tak jak mówiłem, funkcję. Także to są te rzeczy, na które warto spojrzeć, żebyśmy się nie siłowali. Oczywiście sobie to sprawdzimy. Już nawet nie będziemy sprawdzać hipertonii, ale spróbuj z całej siły gdzieś tam się napiąć, trzymaj. Ok. No tutaj nawet mógłbym się zwiesić, luzik, e, i raczej bym, bym nie, prze, nie, prze, nie przegiął tutaj Martyny. No ale właśnie o to chodzi, żeby nasze testy, żeby nasza współpraca dobrze wyglądała, e, więc pamiętajcie o tych trzech rzeczach. E, no i cóż, serdecznie zapraszam na wizytę. Mam nadzieję, że rozwyjaśniło Wam się, jak wygląda tutaj takie podstawowe badanie, bo można je naprawdę zdecydowanie bardziej rozwinąć i myślę, że będę o tym mówił w kolejnych, w kolejnych, w kolejnych odcineczkach, ale na ten moment myślę, że Wam to w zupełności wystarcza, także bądźcie gotowi na wizytę u neuroterapeuty i dobrze Was diagnozujmy, bo to jest podstawa tego, abyśmy dalej sobie progresowali pod kątem Waszego zdrowia. Dzięki wielkie za uwagę, dzięki Martyna.
Dzięki.
I do zobaczenia w następnym odcinku.